I właśnie przyszedł mój pojazd zwiadowczy. A jak wygląda? Zaraz zobaczę. Pierw muszę to rozpakować. A nazwę tego pojazdu zwiadowczego mamy tutaj. A jest to hulajnoga elektryczna. Dodatkowo poza kartonem i hulajnogą przychodzą do nas takie rzeczy jak instrukcja obsługi, jak i również, jak i również zestaw kluczy, który nam pomoże złożyć hulajnogę, jeżeli nie mamy żadnych narzędzi w domu. A jakie klucze znajdują się w środku? To mamy jeden imbus, drugi imbus, klucz płaski dziesiątka i trzynastka, trzeci imbus, czwarty imbus, piąty imbus i klucz płaski dziewiętnaście i siedemnaście. Instrukcję mamy w formie książki i co jest fajne, jest w języku również polskim, tylko że jest chyba na końcu, ile dobrze pamiętam, tak. I jest w języku polskim. Tu mamy wskazówki bezpieczeństwa, jak złożyć naszą hulajnogę, jak ją skręcić. Wszystko jest zobrazowane. Super sprawa, ładnie to wszystko wygląda. Obrazki są kolorowe i bardzo czytelne. Nie to jak gdzie indziej, gdzie są obrazki czarno-białe i człowiek się musi domyślić, co autor miał na myśli. Tutaj mamy wszystko ładnie opisane, zilustrowane i dzięki temu wiemy, co mamy robić. Swoją drogą, szkoda, że nie ma ten karton jakichś uchwytów transportowych. Fajnie by było, gdyby producenci hulajnóg umieścili tutaj po przekątnej dwa uchwyty. Z jednej strony, z drugiej. Człowiek wkłada ręce i sobie podnosi. I to by było o wiele łatwiejsze w przenoszeniu niż w tej chwili, bo w tej chwili nie ma uchwytów, a to jest dosyć duże i ciężkie. Witam serdecznie. Dzisiaj Wam chcę przedstawić oto mój nowy pojazd zwiadowczy, jakim jest ta hulajnoga. A jest to hulajnoga iscooter i model I X pięć S. A silnik, który w niej drzemie, to jest tysiąc watów. Przód tej hulajnogi strasznie mi się podoba. Z czym Wam się kojarzy ten przód? Bo mi z pewną z postacią z Walta Disneya. A co Wy o tym myślicie? Hulajnoga jest amortyzowana. Z przodu mamy dwa duże amortyzatory, jak i również z tyłu jest amortyzator na sprężynie, gdzie widać, że twardość jest regulowana. Opony szutrowe z dosyć grubym bieżnikiem, jedenaście cali. A ile to jest to jedenaście cali? No właśnie, jedenaście cali. Jeden cal to jest dwa przecinek pięćdziesiąt cztery centymetra.
Czyli można sobie łatwo pomnożyć. Zobaczcie, jak hulajnoga jest mega wysoka, odpowiednia jest w teren i wygląda solidnie. Z jednych niewątpliwie atutów tej hulajnogi jest podest, na którym się stoi, który jest wykonany z gumy, przez co bardzo dobrze i stabilnie się na tym stoi. Nie jest to żaden papier ścierny. Widziałem w niektórych hulajnogach, że jest taki podest wykonany jakby z papieru ściernego, gdzie to już zaczyna gdzieniegdzie niektórym odchodzić. Tutaj podejrzewam, że tego nie będzie, ale czas to zweryfikuje. Kolejną rzeczą jest ten uchwyt, który służy również za podnóżek, że tutaj możemy sobie oprzeć nogę podczas jazdy, a i również możemy naszą hulajnogę podnieść, bo łapiemy tutaj i sobie ją podnosimy. To jest fajne. Niewątpliwie fajną rzeczą jest również oznaczenie hulajnogi. Nadaje taki sportowy charakter jej. Oczywiście ona i tak wygląda mega sportowo, zobaczcie sami, jak ona tutaj wygląda. Zaraz gdzieś podjadę na płaską powierzchnię, zobaczymy, ile to jest to jedenaście cali w centymetrach, jak i również jak wygląda wysokość podestu, na którym się stoi, jak i również dolna część baterii. Dolna krawędź hulajnogi to dwadzieścia centymetrów. Górny podest hulajnogi to jest dwadzieścia siedem centymetrów, a wysokość kół to jest jakieś około dwadzieścia siedem centymetrów. Z przodu, po lewej stronie mamy włącznik, wyłącznik świateł, jak i również klakson. Światła działają w trzech trybach. Długie, raz włączamy, później wyłączamy, drugi raz krótkie i trzeci raz jak włączamy jest stroboskop. Po prawej stronie mamy stacyjkę z kluczykiem. Teraz już są karty N F C, no ale może być i stacyjka. Bynajmniej nikt nie będzie dźwigał dwudziestosiedmiokilowego klocka. A żeby włączyć hulajnogę, wkładamy kluczyk do stacyjki, przekręcamy i wciskamy tutaj znaczek włącznika, ten górny, i nam się hulajnoga włącza. Tak jak widać, ja już mam osiemnaście kilometrów nią zrobione. Tutaj po lewej stronie jest bieg, który mamy włączony aktualnie. Są cztery biegi. Raz, dwa, to jest eco, trzy normal, a czwarty to jest sport. Przełączając tym przełącznikiem mamy dystans dzienny, trip. Jeszcze chciałbym Wam tutaj pokazać boczne oświetlenie. Dla mnie to zbędny gadżet, ale innym może się podobać. Aby włączyć to boczne oświetlenie, wciskamy tutaj dwa razy szybko ten guzik, żeby nam się bieg nie przełączył. O, i zobaczcie. Można jechać na dyskotekę, albo dyskoteka już jedzie z nami.
A tu z przodu mruganie. No i z drugiej strony tak samo dyskoteka. I niestety, jak mamy diody włączone, to żadna kontrolka nas o tym nie informuje. I nieraz mi się zdarzyło jechać na tych włączonych bocznych diodach. A co do baterii, która tutaj się znajduje, to jest piętnaście amperogodzin, co według producenta powinno się przełożyć na sześćdziesiąt do sześćdziesiąt pięć kilometrów jazdy. Ja jestem na etapie testów, ale wydaje mi się, że jest to grubo przesadzony dystans. Tak więc koniec gadania, czas trochę tym pojeździć. Najlepsze w tej hulajnodze jest zawracanie. Dojechałem do oto takiego fajnego miejsca, żeby sprawdzić prędkość na poszczególnych biegach. Jak jest hulajnoga zablokowana i jak jest odblokowana. Czyli tak, jak jest hulajnoga zablokowana. I tutaj mamy bieg pierwszy z takim ludkiem na dole pod baterią, co świadczy na tym, że to jest tryb pieszy i z tyłu mruga nam światło. Pierwszy bieg. Mamy tryb pieszy, czyli sześć kilometrów na godzinę. Drugi bieg, przełączam. Prędkość dziesięć na godzinę. Trzeci piętnaście. No i czwarty dwadzieścia pięć. I tu już trzeba mieć okulary. Przy tej prędkości już warto mieć okulary, bo jeżeli nam coś wpadnie w oko, to stracimy równowagę i leżymy. Oczywiście hulajnoga oryginalnie jest zablokowana do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę na czwartym biegu, ale można ją odblokować. A żeby hulajnogę odblokować, wciskamy ten przycisk szybko pięć razy. I wtedy maksymalną prędkość mamy na czwartym biegu czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Odblokowana i bieg pierwszy.
piętnaście. Na biegu pierwszym piętnaście. Drugi. Balon rwie. No strach. dwadzieścia pięć. Trzeci bieg. trzydzieści pięć. Było. Dobra, czwarty. Nie wiem ile było, ale dosyć dużo. Mokro, kurde, mokro jest. Właśnie zatrzymałem się tutaj pod taką wiatą, bo muszę trochę ochłonąć od tej prędkości poruszania się po tym lesie, bo po odblokowaniu tej hulajnogi do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę na szutrach, to dopiero adrenalina rośnie w krwi. Wybaczcie mi fryzurę, ale właśnie ściągnąłem kask. Jak się składa taką hulajnogę? Hulajnogę składamy, odpinamy klamrę tutaj i odblokowywujemy hulajnogę. I jest już gotowa do transportu. A waga jej to dwadzieścia siedem kilogramów. A z hamulcami, jakimi mamy tutaj do czynienia, to są hamulce tarczowe na linkę. Według mnie super zatrzymują tą hulajnogę z tych prędkości, do których ona się rozpędza. Dodatkowo, żeby hulajnoga zajmowała jak najmniej miejsca, mamy składaną kierownicę. A jak ją się składa? W prosty sposób. Odkręcamy te pierścienie. I w ten sposób hulajnoga zajmuje tyle miejsca. I tym oto sposobem hulajnoga zajmuje mniej miejsca, bo ma kształt prostokątu. A ci, co są ciekawi, jaki ma wymiar podest, na którym stoimy, szerokość dziewiętnaście centymetrów i długość czterdzieści siedem i pół centymetra. A razem z tym podstopnikiem to mamy sześćdziesiąt dwa centymetry. Dodatkowo dla tego uchwytu, jak i stopnia pod nogę znalazłem trzecie zastosowanie. Zaczep do linki, żeby nam nikt hulajnogi nie ukradł.
A kierownicę składamy w odwrotnej kolejności. To już nam się łapie i skręcamy te dwa pierścienie. A klakson brzmi tak. W hulajnodze, tak jak widać, mamy trzystopniową regulację kierownicy. Dzięki temu każdy dopasuje kierownicę do swojej wysokości. A wysokość kierownicy ustawiamy, odpinamy tutaj ten motylek, wciskamy guzik, mamy drugą pozycję i teraz jest trzecia. I na końcu zamykamy motylek i już możemy jeździć. Świetna zabawka do jeżdżenia po mieście, jak i w teren. W terenie ona się bardzo wyśmienicie spisuje, dzięki właśnie tym jedenastocalowym pompowanym oponom, jak i również tej amortyzacji. Z przodu, tak jak mówiłem, mamy podwójny amortyzator, a z tyłu mamy amortyzator ze sprężyną i tutaj z tym pierścieniem, dzięki któremu możemy ustawić sobie twardość tylnego zawieszenia. A dla zainteresowanych koszt takiej hulajnogi to jest niecałe tysiąc osiemset trzydzieści złotych na AliExpressie. Mhm. No i pod górę wyskoczył taki komunikat H, czyli chyba została trochę zgrzana. Nie wiem, gdzie tu baterie są, tutaj nic nie czuć, ale pewnie baterie dostały trochę za dużo w pierdziel. Albo może i silnik. No tutaj jak dotykam, to jest dosyć gorące. No dobra, wyłączę, niech odpocznie. Wzniesienie nie jest jakieś wielkie, ale dosyć długie, bo chyba z pół kilometra pod tą górę zasuwała. Na czwartym biegu odblokowana. Na takich wzniesieniach, gdzie już hulajnoga nie daje sobie rady, można włączyć pierwszy bieg i ona sama wtedy nam idzie do przodu. O, niestety nie pod każde wzniesienie ona podjedzie. Może gdyby był mocniejszy silnik, dałaby radę, ale tutaj to wzniesienie naprawdę jest duże. Ale dzięki temu, że ma pierwszy bieg, nie trzeba jej za dużo wciągać pod tą górę. Ona sama już jedzie.
Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że hulajnoga ma funkcję tempomatu. Chyba dziesięć sekund jak utrzymujemy stałą prędkość, to wtedy możemy manetkę gazu puścić i ona sama nam już jedzie, tak jak tu widać. A piszczy dlatego, że jest jeszcze chyba nowa. I uwierzcie, hulajnogą jeżdżąc też można się zmęczyć i napocić. Zobaczcie. I są takie miejsca, gdzie hulajnoga ze mną nie podjedzie, a jest między innymi to wzniesienie, które musiałem pokonać towarzysząc jej z boku. Tak więc dla tych, którzy mówią, że hulajnogi są dla wygodnych, oj nie są, nie są, bo nie zawsze się jedzie na niej, czasami trzeba ją popchać. Teraz moje spostrzeżenia, minusy między innymi tej hulajnogi. Między innymi to jest tak, trip, który jest właśnie zerowy, gdzie ja już zrobiłem dziś około dwóch kilometrów. I jeżeli tak, zatrzymamy się hulajnogą, wyłączymy wyświetlacz na przykład, przytrzymując ten guzik, to dystans dzienny nam się zeruje. I włączając ją, już mamy zero. Tak samo jak wyłączymy ją, tak samo dystans dzienny nam się zeruje. Według mnie to jest dosyć duży minus, bo powinno to być, nie wiem, jakaś kombinacja dwóch klawiszy, że sami to możemy skasować, a nie, że to samo nam się kasuje. I kolejny minus, jaki zdążyłem zauważyć, jest taki, że jeżeli mamy na przykład, jedziemy na czwartym biegu, wyłączamy hulajnogę, albo ona nam się sama wyłączy, to niestety nie zapamiętuje nam również biegu, na którym została hulajnoga. Według mnie to jest kolejny minus. Wolałbym, żeby po prostu ta pamięć była szersza i zapamiętywała i dystans dzienny, jak i również bieg, na którym zostawiłem hulajnogę. Wjazd do cywilizacji i trzeba włączyć kaganiec. dwadzieścia pięć. Można jechać dalej.
Tutaj mamy wzniesienie o oznaczeniu dwanaście procent. Co ten znak nam mówi? Że na odcinku stu metrów jest przewyższenie dwunastu metrów do góry. Czy hulajnoga sobie poradzi? Zobaczmy. Dystans, jaki przejechała bateria po naładowaniu do pełna, to jest kilometr i woltaż jest pięćdziesiąt cztery i dwie dziesiąte. I czas się zmierzyć z tym wzniesieniem. osiemnaście. No dawaj, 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 dawaj. czternaście. No ale weszło, na pełnej baterii weszło.